Bardzo Wam York polecam, ale co mówisz?
Zamknięte od de- bo deszcz.
No żartujesz! No nie wierzę po prostu. No nie wierzę. Specjalnie tu przyjechaliśmy na market świąteczny i jest zamknięty ze względu na deszcz.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Yeah, yeah. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your candles shine so brightly. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your candles.
I co kupujesz?
Nic nie kupuję. Bye. O, jak ciemno się już zrobiło. Teraz jest idealnie na Christmas Market, na market świąteczny, bo się ciemno zrobiło. Idziemy teraz. I bardziej pada, no. Mm. Jaki ładny sklep tam za ulicą.
Christmas lights are all around. I can see them now.
I tam już za rogiem jest market. I jesteśmy, ale to chyba od tyłu jesteśmy, nie? Trzeba przejść chyba na to. O, jak wieje na tamtą stronę. Bardzo Wam York polecam. Ale co mówisz?
Zamknięte od de- bo deszcz.
No żartujesz! No nie wierzę po prostu. No nie wierzę. Specjalnie tu przyjechaliśmy na market świąteczny i jest zamknięty ze względu na deszcz. No po prostu nie wierzę. To jest znak, żebyśmy tu wrócili. No nie. Wiecie co?
No zobaczmy jeszcze.
Zobaczcie. Z powodu brzydkiej pogody w sobotę siódmego grudnia market zamknięty. No nie wierzę po prostu. Zobaczcie, jakie tu piękne kule są. Ja. No nie. <laughs> No nie ma nic, pozamykane. To pewnie tutaj te budki są pootwierane normalnie. No wiecie co? No jutro spróbujemy jeszcze, bo przecież jutro jeszcze mamy cały dzień. Także zobaczymy jutro, czy będzie czynne. Ale jutro chcieliśmy też Wikingów <clears throat> zwiedzić i nie wiem, może jakoś to pogodzimy. Ale jakie rozczarowanie!
Zobaczcie, tu się z ulicy wchodzi i zobaczcie, jakie tu jest wejście do restauracji. No jestem w szoku po prostu. Jak pięknie, ale jak pięknie. Jo. Tak się nazywa restauracja. A to clock.
No pięknie wyglądasz.
Zdjęcie miałeś robić. Ale jak tu pięknie.
It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again.
Buty dla ciebie, mama. Shoes for you. <laughs> Idziemy teraz, znaczy szukamy kawiarni. Tam, gdzie były te takie baniaki z winem, czy z czym tam pani przelewała, tam była taka kawiarnia, taki klimat był, przyciemnione światło i tak nam się spodobało. I spróbujemy znaleźć tą kawiarnię, żeby tam sobie usiąść, kawkę czy herbatkę wypić. Jaki fajny zegar na budynku, ale jaki fajny. O, jak tu pięknie. Ile choinek na dom, na domu tam się wyświetla coś. Ale ślicznie to wygląda. Bardzo magicznie. Wow, o wow, <laughs> jakie bałwany. Ale super. Ale pięknie.
To też pada, to
Te panie, co tam stoją, właśnie wyszły z baru. I ta jedna w tym płaszczu jasnym tak upadła, po prostu tak się stoczyła na ulicę, nie mogła stać i po prostu tak wypadła i tak upadła i wypadła z tego baru i leżała na ulicy i one ją próbowały podnieść. Straszny widok, strasznie to wyglądało, ale to jest dopiero bardzo późno po południu, już w takim, do takiego stanu się doprowadzić. Ale jaki piękny sklep tutaj, ojejka.
Ale zobacz, pokażę,
A, telewizor faktycznie. No, ile ludzi?
ile ludzi jest, a zobacz, ile jest przy kasie. Trzy.
O Boże!
Ale po tamtej stronie. <laughs>
<laughs> Trzy ekspedientki, zero osób kupuje, mało w sklepie i taka kolejka, no.
Wszyscy oglądający.
Ale się kręci ładnie tu. Pięknie ozdobiona choinka, nie? Przepiękna.
Nie, nie.
Ale ślicznie tu, ojejka. Tak świątecznie. Wojtek się śmieje, że mają tutaj napisy po polsku. Stare, inne. <laughs> Wchodzimy do jakiegoś butiku. Monia już tam jest w środku z Maćkiem.
Let's go outside. The snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile.
No tak pod kolor twojej kurtki masz te rzeczy.
Tak, a ja akurat pomyślałam, że taka świąteczna, taka zielona jak choinka. O tej zielonej myślałam. Tam weszliśmy. Teraz jesteśmy w drugiej części sklepu, a tam się przechodzi do jeszcze jednej. Jakiś sweter piękny.
Mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs.
Ojej. Ojej, tam jeszcze dalej się idzie. A Max tu wyszedł, tam się dookoła idzie? Naprawdę? Ale zobacz, jakie tutaj okna ładne. No cały czas za mgłą, cały czas paruje mi obiektyw. Maciek właśnie mi wydostał z plecaka chusteczkę. Będę teraz z chusteczką chodzić, czyścić cały czas. Ale tak mi się ten sweter spodobał. Muszę zobaczyć, po ile on jest. Wow, sześćdziesiąt funtów. Piękny. Dobra, idziemy dookoła tutaj, Mati? Chodź, przejdziemy. No właśnie, ja chcę iść dookoła też z tobą. O, to ty, ja cię nie poznałam. Myślałam, że tu ktoś idzie i wziąłam kamerę na dół. <laughs> Będziesz bogaty.
Zawiesiłaś oko.
<laughs> Zawiesiłam oko.
Humming all the Christmas songs that we love. Get all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
Oh, thank you. O, jakie szaliki piękne.
Is to spend this day with you.
To był kiedyś dwór tutaj, oni zabudowali, nie? Na zewnątrz tu było. Patrz, Maksiek, ty fajnie sobie tu siedzisz.
Let me give you a Christmas. A moment we'll fill.
Super. Tam już nie można dalej iść. Dobra, bo zaraz my nie dotrzemy do tej kawiarenki.
To się inaczej ogląda, jak się się ogląda w ciepłym salonie, a tutaj jest tak zimno, zupełnie <laughs> inaczej.
Jesteśmy...
Tu być.
Nawet nie jest teraz aż tak zimno, ale strasznie wieje.
Tak, ten wiatr najgorszy.
Oh. No ale już jesteśmy w uliczce, której jest, na której jest ta kawiarnia i już zaraz idziemy, będziemy w środku.
Tutaj, to.
Jesteśmy! Wojtek! dwieście stopni coffee. Wchodzimy.
O, parasolka.
Idź, Monia.
O, jaki zapach! O, jakie zapachy tutaj są! Wow! Tu siadamy chyba przy tym wysokim stole. <laughs> Fajnie tu. <laughs> Przyszliśmy sobie usiąść jednak tutaj w rogu. Zobaczcie, jaki tu klimat fajny. Jak fajne miejsce to jest.
Czas, no
No i co? Ja teraz nie wiem, czy ja chcę kawę, czy ja chcę herbatę. Mi się takie miejsce z taką herbatką kojarzy. A ty, Monia, co chcesz?
Nie, nie, nie mogę samo.
A, internet. Internet tutaj nam nie działa na końcu kawiarni. A tu jest e, kod Q R do zeskanowania, żeby e, menu zobaczyć i zamówić, ale nam nie działa, więc ktoś pójdzie tam do przodu zamówienie złożyć. No, fajnie. Jak tam para leci. Jak fajnie to przygotowane, nie? Cukier, mieszadełka. Super. Chyba sobie wezmę jeszcze takie ciacho. Myślałam, czy to, czy marchewkowe, czy Victoria Sponge, ale chyba jednak pecan pie wezmę. Tu jest też brownie.
Yeah, that's fine. You get a grey tea and one pecan pie.
Yes.
Yeah. And do you have any allergy?
No.
No, that's twenty-seven five, please.
Yeah.
There you go. There's your table number, and you can just stop up there, please.
Thank you. Okay.
Dziękuję pana.
Ja nagrywam.
Would you like a extra fork to?
Yes, please. Oh, can we have five forks all together, please? Oh, four. Sorry, she got one. Four forks. Mamy ciacho!
A gdzie kawa?
Trzeba poczekać, bo taką specjalną zamówiłam. Trzeba dwadzieścia minut czekać. To jest kawa, która bardzo wolno kapie. Jest jakąś specjalną metodą e, robiona, parzona.
Aha. Mam nadzieję, że dla mnie, tak?
Ty wziąłeś taką, znaczy ja dla ciebie wzięłam, dla Maćka i dla mnie z mlekiem. O, Maksiu.
No dla mnie bez mleka. Zabiorę to miękkie.
<laughs> Ja sobie z tej strony.
Lepiej się streszczaj.
O!
Nie, no, no, też chciałem.
No dobra.
Ja już jestem w kolejce następny.
Monia, no oczywiście, ale czekaj, bo tu kolejka jest. <laughs> Każdy po kolei. Mmm, ale pyszne.
No, jaka skumulowana słodycz tu jest.
To chyba jakieś zdrowe ciastko.
Nie, to już kawa by się przydała teraz.
Ojej, pyszna. Ta kawa, którą zamówiłam e, ja, dla mnie z mlekiem, Maciek zamówił czarną, dla Wojtka zamówiłam czarną, nazywa się Brew Bar. I to jest chyba jakieś specjalne urządzenie, że tam wodą e, gorącą zalewają i to tak sobie długo się parzy i tak sobie po kropelce kapie i kapie. A Monika wzięła sobie turmeric, Boże, co to jest? Kurkuma. Kurkumowe latte Monika sobie zamówiła. Chyba, thank you.
So, O co się pytałeś?
Uuu, mleczko jeszcze podali.
O herbatę.
Teraz telefon. Teraz telefon.
Żeby przynieśli herbatę do
Nie, myślałam, że on powiedział, że ja, ja się nie...
Przesuniesz mi? Ale jak ładnie podana. Zamówiłam sobie Earl Grey. O, możesz otworzyć? Chcę zajrzeć. O, to taka z fusów parzona.
Będzie sikanie?
Oj, przestań.
Tyle herbaty, jeszcze kawa.
No zamknij. O, jaki cukier fajny. No zamknij.
Ale patrz, jak ładnie.
Uuu, Monia ma swoje turmeric latte, czyli e, latte z kurkumą. Wow.
I'll bring another one in a second.
Thank you. Ale jak to fajnie wygląda, nie?
Aha, super.
Ale odjazd, czekaj, bo mi ten numerek zasłania.
No właśnie nie wiem, chyba tak.
Świetnie.
Tak poda.
It's for me. Thank you very much. Wow. Thank you.
For you guys?
Everything, thank you. No to próbujemy tej kawki. Jak wam smakuje?
Dobra, inna taka, gładka.
Taka kawowa, ale delikatna bardzo, nie? Wojtek się śmiał, że my tutaj zachwalamy i cieszymy się z taką inną kawkę, a tam pewnie na zapleczu sypali kawę i zalali.
Nespresso.
A niech myślą, że mają specjalnym sposobem parzoną <laughs> Nescafe.
Nescafe.
Jak fajnie zaparowane te okna, ale one są czymś wymazane chyba specjalnie, tak, nie? To ma być taki efekt, że do takiej starej knajpy wchodzisz.
Nie, kochanie, to są zaparowane po prostu.
Nie? <laughs> Oj, i cały romantyzm prysł.
Cała magia prysła. Dobra, idziemy dalej. Idziemy poszukać teraz ym, tego, tej knajpki z tymi pieczeniami. I chcemy sobie tam kupić kubek tych skórek chrupiących. I będziemy sobie chrupać. No i będziemy już szli w stronę auta naszego. To jeszcze jednak wejdziemy do jednego sklepu. Max nas zatrzymał z duszkami. Ale jak świecą fajnie.
Zobacz, twoja kula tu jest.
I jesteśmy na miejscu. The York Roast, Roast Co and Co.
Patrz, jak to chrupało.
Nie, te wygląda.
O, już mało jest tych skórek.
Te tobie najlepiej?
Ciekawe, czy oni jeszcze donoszą. Tam już jest końcówka. Może to już jest zamknięte? O nie, nie. Uff. Z pustymi rękoma wyszliśmy. Skórek już nie ma. Już nie mieli więcej. A w ogóle weszliśmy tam i po nas po prostu tłumy tam weszły. Nie wiem, jakbyśmy przyciągnęli tam, no ale dobrze. No i nie mają skórek, mówię, kubek skórek, nie mamy. Ja mówię, pół kubka skórek, nie mamy, bo widziałam, że tam jakieś resztki leżały, ale mówiła, że tam gdzieś na początku mają drugi sklep i ja widziałam tam na początku drugi ich oddział był, ale już nam się nie chce wracać. Jutro tu może przyjdziemy, bo i tak będziemy tutaj, żeby zobaczyć, czy market będzie otwarty, świąteczny. Także idziemy teraz do auta. No i plan jest taki, że jedziemy do Tesco, kupimy tam sobie coś do przekąszenia na kolację, bo nikt nie jest głodny. No i już wtedy do hotelu pojedziemy. Zobaczcie, tu jest bar i to jest małe pomieszczenie i taki tłok w środku. I tu jest jeszcze <laughs> chyba ciąg dalsza i tutaj taki ludzie ściśnięci. <laughs>
Znowu na tym pasie nie ma nikogo.
Zawsze jesteś na tym, co jest pusty i wtedy podejrzane. Dlaczego tu puste? Max rozpakował okulary i różdżkę i tak fajnie w okularkach wygląda. Harry Potter! Harry Potter, jak się przygląda, bo Monia mu telefonem. Gdzie jest twój telefon? Pokazuje.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are Unchanging, oh Christmas tree, oh Christmas tree.